Dobry wieczór, dobry wieczór i jeszcze raz dobry wieczór. Kiedy wy to oglądacie, jest już nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Kiedy ja to nagrywam, jesteśmy w przeddzień nocy sylwestrowej na Molo Resort w Osieku razem z całym elcamperos. Moi drodzy, przyjechaliśmy tutaj razem z ponad chyba sześćdziesięcioma innymi e, załogami. Bawimy się już właściwie od kilku dni. Ja umrę. Korzystając z przeróżnych atrakcji samego ośrodka, samego kempingu, ale dzisiaj zaczyna się ta noc, kiedy pożegnamy stary rok i przywitamy ten nowy rok. Dziękuję już teraz właściwie za cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zapraszam na relację z imprezy sylwestrowej Molo Osiek Resort razem z elcamperos. I nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji naszego kanału. Gramy! Before, moi drodzy, pierwszy dzień przed nowym rokiem, przed pożegnaniem starego i przed powitaniem nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego rozpoczynamy w klubie, w którym jutro też będziemy mieli tutaj imprezę. Dzisiaj swoisty before, wszyscy się zapoznają, siedzimy, pijemy drineczki i jemy dobrą pizzę serwowaną tutaj z prawdziwego pieca, żeby nie było. No i co, spędzamy miło czas. Za moimi plecami ludzie grają w bilard, przede mną grają w kręgle. Nie pozostaje mi nic innego, jak wypić wasze zdrowie. Zapraszam do zabawy.
I won't tell nobody, 내가 널 지켜줄게 however you want it, my babe. Do you want to party? You a baby. 널 지켜줄게 however you want it, my babe, my babe.
Dużo mam zwiedzać świat i wiele pięknych, pięknych kobiet znać.
Dwa słowa do tych właśnie, którzy będą wchodzić teraz do tej wody.
Myślę, że dwa słowa to trzymajmy się ciepło.
Tak, trzyma, trzymajmy się ciepło i tak.
<laughs> Odpowiednie.
I kto ile wytrzyma, to tyle. I nie przesadzę.
No co wy, za... mam za wami biegać?
Dawaj, dawaj.
Słuchajcie, ja...
Jak jest? Halo?
Jest super! elcamperos! Powiem wam, że jest super! Myślałem, że będzie gorzej, ale ciepło! Chciałem powiedzieć, że to są najsilniejsi, najodważniejsi zlotowicze, których bardzo szanuję. Z wariaci. O to w tym chodzi. I nikt mi teraz nie powie, że nie morsowałem. Jest! Miałem ci jasno. Zrobiliśmy to! Zrobiliśmy to! Udało się! Piąteczka! Piąteczka! A!
Pozdrawiamy Sebastiana z polskiego karawaningu, bo wiem, że też morsuje. Seba jest super.
Koniec roku, Sylwester dzisiaj. Życzymy wam samych wspaniałych.
Czuję ulgę, także nawet jest tak spoko, nie?
No.
Nie jest tak, że jest zimno teraz.
Tu jest, tu jest fajnie. Tu jest fajnie, nie?
Tak, tak.
Ale nogi po prostu dalej mam szpilki.
No i będziemy zdrowsi, tak? No chyba też o to chodzi, nie?
Chyba tak.
Molo Osiek Resort, moi drodzy, odpalił nam tutaj cały klub, cały alter ego, słuchajcie. I bawimy się tutaj wszyscy razem, mamy pełny poczęstunek oczywiście w tamtym miejscu, stoliki, no i parkiet, słuchajcie, do tańczenia, bo nie mogło tego zabraknąć podczas imprezy sylwestrowej. Mamy ponad dwieście, słuchajcie, osób razem z nami, właściwie z całej, słuchajcie, dosłownie całej, całej Polski. No jak sami możecie zobaczyć, też mamy pełną, słuchajcie, ekipę. Od lewej do prawej. Cześć Wojtuś!
Dzień dobry, heja.
<laughs> Jest Wojtek, jest organizator. Cała Polska, tak jak mówiłem, moi drodzy, z każdego dosłownie zakątka karawaningowego kraju przyjechali ludzie, którzy chcą właśnie wspólnie spędzić tutaj tę noc sylwestrową. Zaczynamy jeść, bo co można robić innego, słuchajcie, w noc sylwestrową? Zaczynamy jeść, no i będziemy się dobrze bawić. Tyle.
Szanowne grono, serdecznie, serdecznie witamy w imieniu organizatorów, czyli mnie i Krzysztofa, elcamperos, grupa elcamp na Sylwestrze dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wielkie brawa! Dziękuję bardzo.
Mieszaj. Nagroda pierwsza. czterdzieści jeden czterdzieści cztery. czterdzieści jeden sześćdziesiąt osiem.
Ponieważ to ona położono. Główna nagroda na Sylwestrze z elcamperos.
Do you want to party? Who it up, she baby? I won't tell nobody. 내가 널 지켜줄게 however you want it, my dear. Do you want to party? Who it up, she baby? I won't tell nobody. 내가 널 지켜줄게 however you want it, my dear.
I co ja mam wam powiedzieć, moi drodzy? Impreza wczoraj, zabawa była ta sylwestrowa naprawdę e, przednia. Dzisiaj pozostało mi tak naprawdę podsumować cały zlot sylwestrowy elcamperos, bo on trwał nie tylko jakby tą jedną sylwestrową noc, ale kilka dni. Przy okazji pokażę Wam cały ośrodek Molo Resort, w którym też jesteśmy. Ale słuchajcie, muszę też zaznaczyć, że dzisiaj mamy zimę. Mamy opady deszczu, mamy opady śniegu, a wszystkie ujęcia, które do tej pory realizowałem i które pewnie zobaczycie na przebitkach w tym materiale, są już w ujęciu letnim, także mieliśmy kilka pór roku przez te minione parę dni. Zanim, moi drodzy, do samego ośrodka przejdziemy i, i do całego zlotu, no to oczywiście muszę podziękować firmie Cargo, która udostępniła pełną integrę nam tutaj na ten zlot G siedemset czterdzieści. To naprawdę rewelacyjny model, zwłaszcza jeżeli chodzi o te łóżko wyspowe. Nie wiem, jak wy słuchajcie, ale ja podróżując w parze we dwoje naprawdę lubię te łóżka małżeńskie, łóżka centralne, wyspowe, jak zwał, tak zwał. Niezbyt lubię te dwa pojedyncze z możliwością środkowego połączenia, no bo ten łącznik na środku czasem gdzieś tam w tyłek wchodzi, niezbyt wygodnie czasem się śpi, a naprawdę te łóżeczka wyspowe są rewelacyjne. No i tak się zastanawiam, moi drodzy, bo mamy tutaj luk gazowy na dwie butle gazowe, dwie pełne butle gazowe naładowane oczywiście w pełni propanem i tak się zastanawiam, kiedy się ta butla skończy swoją drogą, bo sami zobaczcie, o, proszę bardzo, butla numer jeden jest podłączona od początku właściwie naszego zlotu i tak się zastanawiam, kiedy ten gaz się skończy, ale tutaj też jest troszkę inna truma. Truma z wzmocnieniem dodatkowymi grzałkami elektrycznymi, więc jeżeli jesteśmy podpięci pod dwieście trzydzieści woltów, to tego zużycia gazu, to zużycie gazu jest zdecydowanie mniejsze. Sama izolacja, słuchajcie, też pilota robi naprawdę porządną robotę. Tu jest podwójna podłoga, no to jest najwyższa możliwa jakość, jeżeli chodzi o markę Pilot. No i oczywiście do takich zimowych wyjazdów naprawdę ta pełna integra się przydaje. Z prostego względu, nie trzeba tutaj montować na przód żadnych mat, mamy cały przód pojazdu jak najbardziej zaizolowany, więc cóż tu złego może się tak naprawdę wydarzyć. Naprawdę rewelacyjnie się spało, rewelacyjnie się jeździło. Samochód z nami zostaje do ósmego stycznia. ósmego stycznia wraca do Cargo, do wypożyczalni, do ich floty pojazdów. No i jeżeli macie ochotę na wynajem, na przykład zimowy, to informuję Was, że specjalnie dla mnie w tej pełnej integrze zostały <laughs> zainstalowane opony zimowe. Chłopaki raczej nie trudnią się wynajmem w sezonie zimowym. No ale gdybyście chcieli mieć naprawdę sprawdzone auto, dobrze zaizolowane, ciepłe, właśnie z zimowymi oponami, gotowe do takich zimowych wyjazdów, to jak najbardziej możecie z oferty Cargo w Poznaniu skorzystać. Jeszcze raz dziękuję chłopaki za cały też dwudziesty trzeci rok, za całą współpracę. No było naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że w dwudziestym czwartym będzie jeszcze lepiej. Cały zlot, moi drodzy, rozpoczął się tutaj tak naprawdę, czyli przy tej wiacie z tutaj dodatkowym miejscem na ognisko. To tutaj piekliśmy kiełbaski, piliśmy grzane wino. No i tutaj, słuchajcie, nie tylko grała muzyka, bo muzyka grała do godziny dwudziestej drugiej, ale od godziny dwudziestej drugiej niejaki Witek Tłuchowski z pomorskiego oddziału Cargo przejął tę imprezę, wziął gitarę, no i tutaj naprawdę był świetny klimat, taki zapoznawczy, typowy dzień właśnie integracyjny na poznanie wszystkich załóg. Łącznie, słuchajcie, przyjechało na miejsce ponad sześćdziesiąt załóg. Ja nagrywam ostatniego dnia, więc już parę miejsc tutaj będzie z pewnością wolnych. Natomiast dwa place, jesteśmy na tym dolnym, za chwilę pójdziemy na ten górny, były absolutnie w pełni zajęte. Generalnie, jak patrząc na ten ośrodek, to mam wrażenie, że tu trzeba przyjechać latem. Generalnie też jestem, o znowu generalnie, generalnie jestem na Molo Resort po raz pierwszy. No, już zdziwiony sam jestem tym faktem, ale faktycznie jestem tutaj pierwszy raz. No i możemy zobaczyć chociażby na tej dolnej części letnie sanitariaty, takie kontenerowe, które są położone naprawdę blisko tych wszystkich tutaj parcel i miejsc postojowych. Miejsca postojowe mają oczywiście podłączenie do prądu w takich słupkach. O, proszę bardzo, jak tutaj mają też podłączenie do wody, wszystko bezpośrednio przy parcelach. No ale co oczywiste, ta woda tutaj w słupkach jest dostępna w sezonie letnim. No i tutaj wracając właśnie jakby do meritum tej sprawy, myślę, że koniecznie Molo Resort trzeba będzie odwiedzić w sezonie letnim, bo to miejsce będzie wówczas wyglądało zupełnie, zupełnie inaczej, co nie zmienia faktu, że nawet zimą jest tutaj naprawdę co robić. Część załóg, tak jak mówiłem, wyjechała, ale tutaj możecie sobie zobaczyć taką potencjalną parcelę, stricte parcelę, miejsce postojowe dla waszego kampera bądźże przyczepy kempingowej. Zwróćcie uwagę, że parcele są na tyle duże, że spokojnie wjedziecie samochodem i zostaje jeszcze ta przestrzeń na ewentualny przedsionek, stolik, krzesełka do rozstawienia w sezonie letnim. Ta część generalnie ma, z tego co widziałem, część parcel skanalizowanych, czyli jest prąd, jest woda na parcelach i dodatkowo, moi drodzy, jeszcze jest zainstalowany odpływ kanalizacyjny, więc to naprawdę fajne rozwiązanie. Tutaj jak zaraz pójdziemy troszkę, o właśnie w tamtą stronę, to pokażę Wam jeszcze sanitariaty. Główny budynek sanitarny jest podzielony oczywiście na część damską oraz męską, natomiast tutaj tych wszelkich rozwiązań ułatwiających pobyt na polu kempingowym jest całkiem sporo.
Bo tu chociażby mamy, proszę bardzo, takie miejsca, gdzie można sobie usiąść, spocząć. Miejsce jest zadaszone, a na wprost znajdziemy kuchenki, miejsce do zmywania naczyń. Proszę bardzo, wygląda to w ten sposób. Są pralki, są suszarki. Jest też punkt medyczny w tym miejscu. I do tyłu wypróżniamy toalety chemiczne. Jest też oczywiście czynna w sezonie letnim myjka dla psów. Także wszystko jak najbardziej tu jest. Co mi się podoba, może to są detale, to zmywalnia naczyń. Zobaczcie, zmywalnia naczyń jest oczywiście kryta. Tutaj nic nam nie pada na głowę. Oczywiście jest cały czas ciepła woda dostępna. No ale to wszystko w sezonie letnim. Teraz podczas tego zlotu cały kemping funkcjonował na zasadzie bardziej takiego camper parku, więc robiliśmy większość rzeczy właśnie w naszych domach na komach, mogąc wypróżnić toaletę, proszę bardzo, chemiczną. Cześć maluszku. I oczywiście biorąc prysznic, kąpiąc się w przyczepach i kamperach i jak najbardziej ta zasada świetnie się, moi drodzy, sprawdziła. Generalnie zobaczcie tutaj te wszystkie przejścia, to bardzo ładnie wygląda. Wszelkie jakieś mostki, jest dużo zieleni. Ten teren jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Dzisiaj faktycznie może nie wygląda, ta pogoda nie jest zachęcająca do spacerów, ale na co dzień naprawdę przez te ostatnie dni, zwłaszcza na przykład na ujęciach z drona, to widać, jest zielono, jest ładnie. Drogi dojazdowe są, proszę bardzo, utwardzone. Tu nie ma prawa się nic absolutnie wydarzyć i to sprawia, że korzystanie z samego kempingu jest naprawdę przyjemnością. O, ten pojazd znacie. <laughs> A ten pojazd widzieliście kilka razy do materiału wideo, może nie ten dokładnie, ale Morelo u nas jak najbardziej na kanale już wiele razy gościło. Idąc to, w tę stronę, docieramy, słuchajcie, do bramy samego pola kempingowego. Tutaj jest oczywiście wstęp wyłącznie dla gości kempingu. Ta brama była zamknięta przez cały weekend i każdy posiadacz takiej specjalnej karty magnetycznej może sobie tą, tę bramę otworzyć. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajną rzeczą w samej lokalizacji pola kempingowego jest fakt, że tą ścieżką dochodzicie do bardzo dobrze zaopatrzonego supermarketu oddalonego, nie wiem, może o sto do stu pięćdziesięciu metrów, więc wszystko jest pod ręką. Przechadzając się dalej, docieramy do pierwszej atrakcji, która była już zawarta w cenie samego pobytu na Sylwestrze właśnie z elcamperos. Mamy tutaj dostępne wielkie lodowisko. Wstęp był gratisowy dla wszystkich gości. Wypożyczenie łyżew, kasku to jakieś tam drobne pieniążki rzędu dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych. Co ja Wam mam powiedzieć? Powiem Wam tyle, że ja na łyżwach potrafić Jeździć nie umiem, no takie są fakty. Natomiast próbuję i się staram, bo uważam, że wszystkiego trzeba w życiu spróbować i jazda na łyżwach, jak już się ją poczuję, ja ją czuję przez dwie, może trzy sekundy, jak jestem na tych łyżwach, to naprawdę daje sporo satysfakcji. Dosyć sporo materiału nagraliśmy, jak byłem na tych łyżwach. Drugi raz w swoim życiu, nie, trzeci, trzeci raz w swoim życiu. Nie byłem hmm, godzien, by to obejrzeć samodzielnie, więc decyzję o tym, jak pokażę Wam mój montażysta moją jazdę, zostawiam właśnie Krzyśkowi. Także Krzyśku, to jest przestrzeń do Ciebie, byś zaprezentował popisy Bartka, jeżeli takie zostały uwiecznione. No to będzie dramat. Widzicie, jest taka sprawa, słuchajcie, że chciałbym się pożegnać. Bardzo dziękuję za wszystkie oglądanie moich materiałów wideo. Natomiast dzisiaj umrę, e, ponieważ mamy lodowisko w cenie e, jakby tego zlotu i idziemy na lodowisku, w sensie ta, to, ta kobieta mnie zabiera na lodowisko. Dama, dama. No i ja będę miał łyżwę drugi raz na swoich nogach, więc umrę dzisiaj. Także dziękuję.
Za pierwszym razem nie umarłeś, to teraz nie umrzesz.
Wolę się pożegnać na zaś. Także idziemy po łyżwy, słuchajcie, i no i umrzemy. Znaczy ja umrę. Dramat. Ale jak mam kask, to nie zginę. Łe, dobre. A mam coś zapinać? To masz takie zapięcia. A ja nie mam. Ile to będzie się jeździło? Godzinę?
No już całą.
Dzięki Bogu. Czego mnie Bóg pokarał? Czego to człowiek nie zrobi? No spoko, ja w tym samym poziomie. Ja umrę. Ja zrobiłem jedno kółko w piętnaście minut. Ja ciągle lecę do tyłu. A tutaj jest dostępny cały ten kompleks restauracyjno-hotelowy. Molo Resort to, to czterogwiazdkowy hotel, kemping trzygwiazdkowy, ale też mnóstwo miejsc, gdzie możecie zorganizować właśnie imprezę. My wczoraj bawiliśmy się tutaj w Alter Ego, o dokładnie w tym miejscu, ale po mojej prawej stronie są dodatkowe budynki z dodatkowymi restauracjami, nawet dwupiętrowymi. I tu by było można fajnie zorganizować całą akcję na zasadzie my bawiliśmy się tutaj, dorośli, natomiast dzieciaki miały swoją na górze specjalną salę. Tam mogły spędzić czas, tam były też animacje, było kino dla tych dzieci, więc naprawdę wszyscy ci, którzy przyjechali z dzieciakami i chcieli się, krótko mówiąc, dobrze pobawić, to jak najbardziej mogli to zrobić bez bojaźni o to, że cokolwiek tym maluchom będzie się dziać. Wszystkie dzieciaki były pod przysłowiową ręką i to jest naprawdę fajna sprawa. Restauracja, tak jak Wam mówiłem wcześniej, proszę bardzo, Znajduje się tutaj, w tym miejscu Molo, restauracja. Tu wczoraj też była impreza na dwóch tak naprawdę poziomach i zachodząc jeszcze delikatnie w lewą stronę, pokażę Wam przestrzeń, która z pewnością robi świetne wrażenie latem. Zobaczcie, tu jest cała część basenowa. Tu mamy tak naprawdę w tym miejscu dwie niecki basenowe i morsy z elcamperos skorzystały tutaj z możliwości właśnie wzięcia orzeźwiającej, szybkiej, zimnej kąpieli właśnie w tym wyłączonym z użytkowania basenie. Natomiast cała ta przestrzeń latem musi wyglądać wprost fenomenalnie. Duża plaża, duża ilość różnych barów, gdzie można coś zjeść, coś wy-, wypić. Są leżaki oczywiście, no i są też piękne widoki. To ja rozumiem, że to jest sztuczny zbiornik wodny, natomiast całe wkomponowanie tego właśnie obiektu tutaj, chociażby tej wspomnianej przeze mnie wcześniej restauracji, jest fenomenalne. No i tutaj też przechodzimy do głównej części całego ośrodka, całego resortu, czyli właśnie wspomnianego wcześniej mola. Moi drodzy, molo resort, jak sama nazwa wskazuje, <laughs> te molo musi mieć. Są ławeczki, są miejsca, gdzie można spędzić swobodnie czas. Tutaj z tej przestrzeni wczoraj oglądaliśmy również pokaz fajerwerków, które zostały umiejscowione o tam na takiej małej platformie na środku wody. Tutaj wszyscy goście, czy to hotelowi, czy kempingowi, mieli kapitalny widok na to, co się tutaj działo, jeżeli chodzi o pokaz sztucznych ogni właśnie o godzinie dwunastej, równo o dwunastej. Idziemy w kierunku mola. Tu jest przygotowana iluminacja, taka świąteczno-noworoczna. Zaraz Wam ją pokażę. Są sanie, są renifery. Każdy może być świętym Mikołajem, który sobie tutaj zasiądzie i oczywiście zrobi zdjęcie. No i z tego też miejsca rozciąga się właśnie widok na wodę, na wszystkie ośrodki, kemping, hotel, te wszystkie restauracje dookoła. Tu jest klimat, tu jest romantycznie, zwłaszcza wieczorami. No i tutaj też naprawdę można spędzić fajnie czas zarówno latem, jak i zimą. Co ważne, słuchajcie, wokół tego całego tutaj zbiornika wodnego jest zorganizowana specjalna ścieżka, którą możecie pójść na spacer, albo objechać ją rowerem, albo pojechać sobie na rolkach. Spacerek dookoła tutaj tego zbiornika zajmuje około trzydziestu do czterdziestu minut. Idealne miejsce, słuchajcie, też, żeby się przejść chociażby z psem, więc tutaj jak najbardziej przestrzeni nie zabraknie. Przestrzeni zarówno do spędzania takiej aktywnej Aktywnego czasu na powietrzu, jak i tej przestrzeni właśnie restauracyjno-basenowo-konferencyjno-rozrywkowej, bo nie wspomniałem również o tym, że Molo Resort to oczywiście też kompleks basenów razem z saunami i goście Sylwestra elcamperos mieli zniżkę na wejście właśnie do tych, do tej przestrzeni części basenowej, natomiast dzieciaki przez cały pobyt mogły się tam bawić absolutnie bez limitu. Stricte taki Sylwester rodzinny i to jest bardzo moim zdaniem słuszny kierunek obrany przez chłopaków z Elcampu, no bo jednak te zloty karawaningowe rządzą się swoimi prawami. Mało tutaj mamy osób dorosłych, samych osób dorosłych. Większość z nich przyjeżdża właśnie w gronie rodzinnym z małymi pociechami, dzieciakami, którym jakoś ten czas trzeba wypełnić, a na tych zlotach El Camperosów jak najbardziej ten czas jest w stu procentach wypełniany. No i podstawowe pytanie jest takie, jak było? Cztery dni chyba jest za dużo. Po prostu Wam powiem, naprawdę tej imprezy, bo było rewelacyjnie od momentu przyjazdu, od samej integracji przy ognisku, po wczorajszy bal sylwestrowy. Trzeba pochwalić Molo Resort za naprawdę kapitalną oprawę gastronomiczną, bo jedzenie było przepyszne. No i tak naprawdę chyba wszyscy wczoraj bawili się fenomenalnie. Nie słyszałem żadnych głosów związanych z narzekaniem. Sam kemping był odpalony troszeczkę tak na pół gwizdka, w związku z tym, że jest to kemping oczywiście sezonowy, a nie całoroczny. Natomiast i tak, i tak ludzie są wystarczający, samowystarczalni. O, właśnie tego słowa mi zabrakło. Było naprawdę fajnie, mi się podobało. Mam nadzieję, że Wam też. Dziękuję pięknie elcamperos za zaproszenie. Dziękuję Molo Resort za zdecydowanie się, by taki, taką imprezę właśnie karawaningową zrobić. Wyszło naprawdę fajnie. Widzimy się latem, bo te miejsce latem ma swój największy zdecydowanie potencjał, który po prostu trzeba odkryć i który trzeba Wam pokazać na naszym kanale. Dziękuję za wszystko, co zrobiliście w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, za te wszystkie piękne statystyki, za te oglądalności, te poświęcone liczne godziny, kiedy naprawdę przygotowaliśmy dla Was różne materiały, a Wy po prostu chcieliście je oglądać. Bez Was nie ma nas. Bardzo mnie to cieszy, że w tak krótkim okresie sama marka jakby na biwaku zyskała taką popularność, jest tak mocno zakorzeniona w świadomości Was, karawaningowców. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co przeżyliśmy wspólnie w dwudziestym trzecim roku. No i co? Wchodzimy z uśmiechem, lekkim kacem w dwudziesty czwarty. Wszystkiego dobrego, dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia wkrótce. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału na Biwaku.